Cześć, tutaj qverk tam po raz kolejny. Teraz zadziałało jakieś czternaście pięćdziesiąt jeden. No to, no to mamy te płyty. Dobra, zajmiemy się teraz G T A pięć. A później będzie istotne, że to będzie. To istnieje już. Ale czy G T A pięć, yy, czy G T A pięć istnieje do samochodu, tam gdzie dyski? Nie istnieje, nigdy nie może zaistnieć. Nigdy nie istnieje, no. No dobra. Dobrze. No to... No to... To będziemy tak. No dobra, no to koniec. Te G T A pięć już zaistniało. A już nie zajmujemy się płytą. A teraz... Zobaczcie. No, qverk podpatruje. Już w kinach o dwudziestej drugiej cztery. Że zobaczycie jeszcze. Patrzcie. Dobra, tak pokazałem. A jeszcze pokażę w jakimś odcinku. I teraz zajmujemy się samochodami. Hmm, no bo to jest P S cztery. Wszystkim trzeba się cieszyć, nie tylko jakieś o takie jakieś P S cztery single player, tylko trzeba się cieszyć z graczy, nie tak o. Dobra. Qverk znika z tego kościoła. Koniec, znajduje się w niebie. Jedną dzisiaj zebrałem flagę. No, jak uniemożliwiam. Dobra.
No to Qverk znalazł się w niebie. O, teraz już się... Dobra, picie zostawiamy. Muszę zdobywać dużo flagi. Dużo trzymać. Jestem zdobywcą flagi. Mm. Mm, Qverk będzie ze mną. Dobra, patrzmy, jakie to fajne. No, fajnie się patrzyliście na mnie. No bo Qverk mm, mówi tak, za sto punktów dajesz suba. I tak troszkę. Mm. I teraz będziemy tańczyć, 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 tańczyć. Dobra. Ej, Qverk. Dobra, zobaczycie y, takie y, P S cztery. Już zobaczyliście. O takie wygląda. Mm, koniec telewizora, bo, mm, bo Qverk teraz. Qverk. Qverk to jest mój. Mm, patrzcie z tym Qverkiem. No, patrzycie. No. Teraz Qverka skaczemy. No bo mam już dziesięć lat. Jestem troszkę starszy. Bo Qverk no, jest nie taki zajęty. Na takim numerze Qverk dwa sześć pięć. Nie istnieje mój numer. Nie istnieje tam na G T A pięć. Dobra. Qverk dwa sześć pięć cztery. To mój taki numer, bo coś nie tak z tym. Dobra. Qverkiem nie zajmujemy się. Yy. Yy. Miś to po włosku soportare. Yy. Już troszkę z pięć o ponad. To się skończyło. Mm. No bo Qverk jest naprawdę taki przy baterii. Mm. Już się troszkę bateria wyczerpała. Dobra. Qverk to troszkę. O tak. To co? No to Qverk będzie.
Dobrze, no. Nie patrzymy na telewizor, no. Qverk. Hmm. Dobra. Hmm. Patrzcie, jaki mam internet. Internet osiem level może pójdę. Patrzcie, jaki internet. Trzymam to na YouTube. sto punktów subskrybować. Możecie jednak posiadać ten odcinek czasami. Dobra. Napiję. Dobra, napijemy się. Troszkę się tak napiłem. Mm. No dobra. Mój odcinek możecie dawać tego suba. No bo troszkę będę dziesięć minut. No dobra, Qverk już przylatuje do kościoła. Na razie patrzycie tam. I znajduje się... O, troszkę. A no dosięgnąłem. To troszkę możemy się oddalić z tym misiem. I uniemożliwiamy dzisiaj DualShock. Troszkę się oddalamy. Tak na chwilkę, bo Qverk oddalił się troszkę. Patrzcie, jaki. Patrzycie? Patrzcie na mnie, jak nie ma mnie. Troszkę jesteśmy tutaj. Jesteśmy takimi, no, super bohaterami. Patrzcie. Psk. No. Mamy. Na chwilę się tylko oddaliliśmy, no. Przekroczyłem linię. Dobra. Miś musi być. Miś, o tutaj siedź. O nie, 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 nie. Nie, nie, nie. O tutaj no siądź, że.
Dobra, miś. Przez przypadek spadłeś. No nie opieraj się przy... No opieraj się, no oprzyj się. O nie, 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 nie.
Jak dzieje się coś złego, trzeba o tym rozmawiać.
Qverk. O tutaj. A miś siedzi supportare tutaj. Supportare qui. No dobra, no. osiemnasta czternaście. Będziemy na miejscu. Dobra, pamiętajcie, możecie subskrybować tego odcinka, bo ja będę posiadał. No to więc... Yy, więc, więc już powoli będziemy się żegnać, no bo Qverk dobry jest, ale Qverk już koniec, nie ma. Mm, Ale i tak zniknął. No bo już Qverk jest tutaj. No dobra, no to Qverk jest tutaj, on se tańczy. No dobra, no to, yy, no to, no to ja się z wami żegnam. No to zostawcie łapki w górę, dać znać w komentarzu pod filmem. No to, no to na razie.